Witajcie! Dziś przygotujemy bardzo pyszny i prosty keto omlet kalafiorowy. Zapraszam! Zaczynam od rozpuszczenia i podgrzania tłuszczu. U mnie masło. Dodaję pokrojony kalafior, posypuję solą, smażę na średnim ogniu, dodaję szczypiorek i mieszam co jakiś czas, przykrywam i duszę do odpowiedniej miękkości. Ja nie rozgotowuję tak całkowicie, doprowadzam do takiego poziomu al dente. Teraz przygotuję jajka. Do jajek dodałam majonez. Mieszam lub blenduję, tak żeby uzyskać jednolite, jednolitą masę. Teraz masę jajeczno-majonezową przelewam na patelnię, tak żeby całkowicie pokryła kalafior. I pod przykryciem smażę przez kilka minut, aż ciasto całkowicie zetnie się. Posypuję szczypiorkiem i gotowe. To jest naprawdę bardzo smaczny omlet, hit u nas ostatnio w domu, także naprawdę polecam. Jeżeli spodobał Wam się ten przepis, będzie mi jak zwykle bardzo miło, jak zostawicie łapkę i komentarz. Pozdrawiam, do następnego razu, pa pa!